Moja była żona przyszła na sprawę rozwodową w ciąży, myśląc, że to zapewni jej pieniądze, ale sędzia zadał pytanie, które wszystko zniszczyło. Natalia weszła pewna siebie, 8 miesięcy w ciąży. Przez rok odwlekała rozwód, fałszywe wypadki, brak dokumentów, nagłe kryzysy. To miała być jej wielka sztuczka, wyglądać na porzuconą ciężarną i liczyć na litość sędziego. Nie zdawała sobie sprawy, że własna paranoja już ją zgubiła. 6 miesięcy wcześniej wezwała policję, twierdząc, że ją groziłem. Kompletne kłamstwo. Wniosek o zakaz zbliżania się został natychmiast przyznany. Przestrzegałem go w każdym calu. Nie dzwoniłem, nie kontaktowałem się, nie zbliżałem do jej mieszkania. Natalia wparowała w sukience od polskiego projektanta, ręką osłaniając brzuch, drugą ściskając chusteczki. Jej adwokat malował mnie jako nieodpowiedzialnego ojca. Kiedy mój prawnik wstał i pokazał dokumenty z zakazem i raporty policji, sędzia spojrzała na Natalię i zadała pytanie, które zakończyło farsę. Pani Nowak, wniosła pani zakaz 6 miesięcy temu. Teraz jest pani w ósmym miesiącu ciąży. Kiedy doszło do poczęcia? Cisza była piorunująca. Matematyka nie kłamie. Ciąża 8 miesięcy, zakaz 6 miesięcy. Albo kłamała o mojej agresji, albo o ojcostwie dziecka. Sędzia przejrzała więcej dowodów. Monitoring mieszkania, logi pracy, nagrania z kamer. Wszystko potwierdzające, że nigdy nie byłem blisko Natalii. Pani Nowak, powiedziała sędzia, złożyła pani sprzeczne zeznania. Oba są poważnymi przestępstwami. Oddaliła roszczenia i skierowała sprawę do prokuratury za fałszywe zeznania. Czasami najlepszą zemstą jest pozwolić kłamcom powiesić się na własnym kłamstwie.